Nie mam żadnych wątpliwości, że wszystkie te kwestie zostaną tutaj dopilnowane i każdy, komu ta pomoc będzie potrzebna, tę pomoc w ramach firmy będzie miał. Także dziękuję też za to i władzom spółki, i władzom kopalni, i wszystkim, którzy tej pomocy udzielają, bo nic więcej dzisiaj już nie możemy zrobić, poza oczywiście badaniem okoliczności tego wypadku, ustaleniem jego przyczyn, pomocy tym, którzy zostali poszkodowani, ale jeszcze cały czas żyją po to, by mogli wrócić do zdrowia, by mogli też wrócić do pracy, mogli wrócić do domu. Ale poza tym najważniejsze jest wsparcie dla tych, którzy pozostali. I to także ma swoje znaczenie w ten dzisiejszy dzień świętej Barbary, patronki górników i ludzi ciężkiej pracy, aby właśnie znak widomy tej solidarności, bycia tą wielką wspólnotą górniczą ludzi kopalni, był także i w tym aspekcie, że rodziny tych, którzy odeszli na wieczną szychtę, nie pozostają same i nie pozostają bez pomocy. Także dziękuję ogromnie i za to wsparcie całej społeczności górniczej, nie tylko tej społeczności górniczej tutejszej kopalni, ale w ogóle całej polskiej społeczności górniczej, bo z różnych kopalń przyszły tutaj wyrazy nie tylko współczucia i przyjaźni, ale przyszły też słowa gotowości do wsparcia, do przysłania zastępów ratowniczych, do pomocy. Także dziękuję za to z całego serca i wszystkim górnikom w Polsce, im rodzinom w tą Barbórkę, w to święto świętej Barbary składam najserdeczniejsze życzenia, żebyście zawsze wracali z szychty do domu.
Te aparaty są wszystkie gotowe, które w każdej chwili są możliwe do wycofania.
Serce stacji.
Serce stacji ratowniczej przypomnę tak.
Tu są aparaty przygotowane do akcji, butle z tlenem, przyrządy wielodetektorowe do pomiaru różnych gazów, maski ratownicze także.
Pomiaru. Przyrządy do kontroli masek na przykład na przykład do góry, przyrządy do kontroli przy aparatów SPK i to jest nasza cała stacja, serce tragiczne stacji naszej.
W przypadku zagrożenia tętno zawiadamiamy natychmiastowo, więc sprawnie.
No i w każdej chwili musi być sprawny.
Ze wszystkie maski w tej części to też należy dobrze to wszystko jest.